Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu redukcji i dzisiaj w podróży do Krakowa, do Karola Stuglika. Jadę, żeby Karol zobaczył, jak tam wygląda moje pozowanie, pomógł się troszeczkę poustawiać, no i generalnie zaczerpnąć opinię odnośnie tego, jak to moje pozowanie wygląda. U Karola jeszcze nigdy nie byłem, także w związku z tym, że sobie bardzo cenię jego opinię, no to myślę, że warto by było podjechać, zwłaszcza że daleko do Karola nie mam, bo ode mnie z Tarnowa do Krakowa jest godzinka raptem drogi, także myślę, że to będzie owocny trip. Dzisiaj rano wstałem na wadze 111,4, czyli waga mi się cały czas utrzymuje. W ogóle w tym tygodniu jakoś tak z tą wagą dziwnie, taki dziwny jestem, jakby podpuchnięty lekko, sam nie wiem czemu, ale to już jutro z Lukim będziemy kminić. Myślę, że powolutku czas dociskać temat, bo zostało 5 tygodni i w zasadzie od jutra jeden dzień, więc tak naprawdę tego czasu ubywa. Przez palce ten czas mi tak przepływa, że to jest masakra. Ja pamiętam, jak miałem wrażenie, że dopiero zaczynałem tą redukcyjną serię i nawet nie myślałem o tym, że to będzie, znaczy nie, no nie będę was kłamał, myślałem, że może to być seria pod zawody, natomiast nie miałem tak w planie tego, dopiero gdzieś tam wykluł się ten plan tak na 100% w trakcie tej redukcji. No i dlatego też to jest takie dla mnie dziwne, że dopiero żeśmy zaczynali okres redukcyjny, a już powoli się chylimy ku przygotowaniom ostatecznym pod wyjście na scenę. Fajnie, powiem Wam, bo półtora roku minęło, odkąd stałem na scenie. Nie ukrywam, że ten głód sceny jest. Ja zresztą zawsze tak mam, nie? Że jak schodzę ze sceny, to już myślę tylko o tym, żeby startować dalej. W tym sezonie zresztą myślę, że troszkę się uda postartować. To znaczy na pewno na razie mam w myśli 5 maj. To są regionalne zawody, które muszę zrobić po to, żeby 25 z kolei spróbować wystartować w kwalifikacjach o kartę Pro. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Ja myślę, że jestem dobrej myśli. To jest 2 tygodnie między zawodami tak naprawdę, więc taki czas idealny, żeby sobie lekko dychnąć, jeszcze formę poprawić, doszlifować wszystkie rzeczy, które gdzieś tam może nie wyszły, może mogłyby wyjść trochę lepiej i znowu spróbować, więc myślę, że to jest taki perfekcyjny czas. Nawet mnie kusiło trochę, żeby w tym kwietniu jeszcze wystartować, ale wydaje mi się, że to szkoda zachodu, szkoda też po prostu zdrowia i też takie pikowanie z tygodnia na tydzień nie będzie chyba najlepszym rozwiązaniem, zwłaszcza że cel jest taki, żeby zrobić tylko te kwalifikacje w tym maju, więc nie ma też co chyba przesadzać.
Kto wie, może gdzieś tam gdyby mi się tą kartę nie udało zdobyć, że tak powiem, 25 maja, no to może gdzieś tam spróbuję. Dalej wiem, że jest Hiszpania. Nigdy jeszcze ja jako ja nie stałem na scenie za granicą, więc myślę, że to na pewno będzie fajne doświadczenie. Oczywiście nie mówię, że tam będę startował, bo to jest jeszcze nic nawet nie rozkminialiśmy z Sylwią, więc to jest tak bardziej sobie głośno myślę. Ale jeżeli wszystko się na niebie i ziemi poukłada tak jak należy, to myślę, że dlaczego nie. Fajnie też sobie gdzieś polecieć, można sobie tam zawsze zostać jeszcze parę dni, zwiedzić. W Hiszpanii jeszcze w życiu nie byłem, więc co mi tam szkodzi, nie? No, także tak to wygląda. Generalnie jestem póki co dobrej myśli, chociaż nie ukrywam, że dzisiaj już wstałem taki podmęczony i ostatnio też te nogi mam mocno zmęczone. Chyba będę musiał po prostu troszeczkę odpuścić temat tych schodów, bo powiem Wam szczerze, że strasznie mi pizgają nogi te schody. Do tego stopnia, że mam wrażenie, że trochę to ujmuje później mi z treningu i dwójek, i czwórek w soboty i we wtorki. Na razie oczywiście tam niewiele zmieniłem. Ostatnio po prostu zmieniłem sobie, że dzielę sobie tą drugą sesję cardio na 10 minut na schodach, 10 minut na bieżni, na takim skosie, oczywiście nie trzymając się na dość szybkim tempie, tak żeby najpierw sobie szybciutko podbić to tętno i to tętno utrzymać na tym, że tak powiem, spacerze pod górkę na bieżni. I tak sobie to rozplanowałem. Nie chcę zrezygnować całkowicie ze schodów, bo uważam i wierzę bardzo mocno w schody. Natomiast też, jeżeli coś powoli zaczynamy widzieć, że może jakieś tam nie do końca nam służyć, to wydaje mi się, że też nie ma co się na siłę, wiecie, w czymś tylko dlatego, że jakiejś tam chorej zasady upierać, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie wszystko idzie mam nadzieję, że zgodnie z planem. Luki nic nie narzeka, więc <laughs> dla mnie to jest wyznacznik największy. Jak mi Luki coś powie, to będę reagował. Ja generalnie zawsze miałem takie podejście, ja uważam, że takie podejście mieć powinien każdy zawodnik, że jeżeli się decydujemy na jakąś współpracę z kimś, to niezależnie co my uważamy, powinniśmy się tego trenera słuchać, dlatego że no taka jest rola trenera, tak? Trener to jest ktoś, kto widzi rzeczy, których my nie widzimy, zaślepieni tą taką, nie wiem, jakąś dziwną, chorą ambicją. Czasem człowiek robi rzeczy, które są głupie. Zresztą Luki mi Bardzo, bardzo Luki mnie często opierdala, ja nie ukrywam tego, on mi tam często reprymendy różnego rodzaju, mniejsze lub większe daje, bo combinations się włącza, nie? Zawsze tak jest, zawsze tak jest, że jak ktoś już jest, im dalej w las, tak powiem, tym bardziej się wyłącza logiczne myślenie, a zaczyna się włączać myślenie, które nie mam pojęcia, skąd się bierze, ale nie jest na pewno dobre. Zjeżdżam tu do Żabki, bo uwielbiam kawę z Żabki, a dzisiaj jeszcze kawy nie piłem, a ja mam tendencję do usypiania za kółkiem, więc nie będziemy ryzykować, tylko się kawki napijemy. No, także lecę po swoją kawkę i będę włączał GPS-a, bo nie mam pojęcia, jak tam do Karola dojechać dokładnie. Także pogadamy sobie już po spotkaniu z Karolem.
I staraj się ten prosty uda nie zapominać. Dwójki, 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 mocno dwójki. Musisz cały czas czuć, że są naciągnięte. Ramiona zamknięte. Dłonie zapnij w pięści. Tak jak w pozie, no. Pośladki spięte. Dwójki napięte. Dobrze, a teraz zrób to po swojemu. Zrób tą pozę po swojemu. Tak jak robisz. Ten bark. I lekka supinacja, mocno zapnij ręce. Dobra, najszerszy grzbietu. Ok. Zrób tą pozę tak, jak robisz to pierwotnie. Pośladek. Dobrze. No zdecydowanie ta lewa strona. Tu nie ma zastrzeżeń, bo jakbyś tą kontrolował, tak? Pozę zaczynasz od łydki, przez dwójki, dwójki muszą być spięte, pośladki, całe plecy. Żebyś czuł, że to wszystko, to nie może być luźne. Nie może być luźne. Pośladki, dwójki spięte, wszystko ma być podopinane. No widzisz, to obłe są, czworoboczny jest, najszerszy prostownika. Ta poza spięta ma 65%, moim zdaniem. Mocno, wbijasz tą pozę dynamicznie, pa. I trzymasz. Dwójki, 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 dwójki. Pamiętaj o tym. Bo wszyscy wy ciężcy macie te jedno i puściłeś ją. Nie może tak być, Dawid. Lewą masz, prawej nie masz. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobra, puść.
No i kurde, pierwszy raz gość mi przyjeżdża i od razu przez zęby wydmuchuje powietrze. A przepona aktywujesz, to się wszystko fajnie spina, nie? I dobrze, dobrze, przez zęby, nie? No, prosto, prosto.
Dobra, słuchajcie, ja już jestem po pozowaniu. Generalnie jestem mega, mega zajarany, bo takie spotkania zawsze mnie doładowują energią. Teraz jem posiłek. 100 gramów jest tutaj cukinii, 250 gramów białej ryby i 20 gramów orzechów włoskich, bo skończył mi się olej makadamia i dalej go nie zamówiłem. No i zaraz się zbieram do domu. Powiem Wam, że tak gadałem z Karolem i trochę pozmienialiśmy to pozowanie. Prawdopodobnie będę side chest teraz robił na drugą stronę, także trochę dla mnie to jest odmiana. <laughs> Będę się musiał tego nauczyć. No co, największy problem oczywiście z trzymaniem tej dwójki w pozach tyłem, bo to jest pięta achillesowa chyba większości zawodników. Także będę musiał nad tym bardziej przysiąść. Nogi uciekają w pozowaniach, również kolejna rzecz, którą muszę poprawić. No i tak ogólnie no to robić swoje. Pozować, uczyć się. Będę się próbował jeszcze z nim umówić, pewnie troszkę bliżej zawodów, może za jakieś 2 tygodnie. Ocenimy, co tam mi się udało <laughs> ze mnie wydobyć. Na pewno muszę się przyłożyć mocniej do pozowania, bo zawsze się można mocniej przyłożyć do pozowania. Nieważne ile pozujecie, zawsze można pozować więcej. I jak komuś się wydaje, że już umie pozować, to znaczy, że ni chuj nie umie. Więc tak. Dobra. Kończę chyba, bo mlaskam jak świnia. A muszę zjeść, bo jestem już głodny. Jest godzina prawie wpół do dwunastej. Jadłem o godzinie 7, bo tak się wszystko to ułożyło, więc jem, zbieram się do domu i słyszymy się jakoś później. Żegnam Was moim burgerkiem. Klasycznie. Mięcho, pieczary, buła, ser, chipsy i to wszystko. Uciekam spać. Dobranoc. Widzimy się jutro o godzinie 18:12. Do zobaczenia.